Jeżeli pacjent uzależniony pije pół litra wódki dziennie, to należy próbować skłaniać go do ograniczenia. Jeżeli pacjent uzależniony przyjmuje dużą ilość substancji, należy skłaniać go, żeby przyjmował substancje w sposób bardziej higieniczny, żeby, jeżeli nie ma gotowości jeszcze odstawienia, żeby powoli redukował ilość substancji przyjmowanych, żeby zadbał o swoje kontakty zawodowe, o swoje kontakty naukowe. Jeżeli nie ma dokumentów, wyrobił dokumenty. Jeżeli nie jest ubezpieczony, przynajmniej się zarejestrował w urzędzie zatrudnienia. To są te wszystkie ruchy, które cywilizują proces leczniczy. Pracownik pracujący z pacjentem powinien pracować na to, żeby skłonić pacjenta do zmiany zachowań, do zmiany zachowań bardziej prozdrowotnych. Skoro się pani zgłosiła do poradni, to już jest bardzo ważny element. Ważne jest, żeby pacjent przyszedł na drugie spotkanie, żeby go nie zrazić, żeby poczuł, że to był dla niego ważny moment, że dokonał tego kroku przekroczenia drzwi poradni. Często się zarzuca procesowi terapii metadonowej, że podajemy narkotyki i utrzymujemy w uzależnieniu. Nie każdy pacjent jest w stanie odstawić substancję, ale każdego pacjenta powinno się nakłaniać do zadbania o jego stan mentalny i zdrowotny. Powinno się pracować na to, żeby pacjent zrozumiał, jak ważne są relacje rodzinne, jak ważne jest wsparcie, jak ważna jest postawa bardziej prospołeczna. W każdym takim procesie należy pracować z jego otoczeniem. Współuzależnienie jest równie trudne albo trudniejsze niż uzależnienie, bo osoba uzależniona, jak sobie poda substancję, jest w stanie wyciszenia. Osoba współuzależniona żyje w nieustannym napięciu o osobę uzależnioną, bo jest jej matką, ojcem, bratem, kochanką, partnerem itd. Uzależnienie jest ciężką chorobą. Czy to będzie alkohol, czy to będą leki, czy to będą narkotyki, czy to będą uzależnienia behawioralne. Jeżeli człowiek się uwikła, to wymaga ogromnej determinacji, żeby sobie z tym poradzić.